W meczu 12. kolejki pierwszej ligi piłkarzy ręcznych ŚKPR Świdnica podejmował we własnej hali drużynę ASPR-u Zawadzkie, Świdniczanie w czarnych kostiumach. Mecz szósty z 11. drużyną ligowej tabeli miał faworyta w gospodarzach. ŚKPR wygrał dwa ostatnie mecze i wyraźnie sygnalizował zwyżkę formy. I rzeczywiście ŚKPR to spotkanie wygrał, chociaż chyba mało kto spodziewał się, że uczyni to tak łatwo. Świdniczanie zwyciężyli 36-21, przy czym gdyby trener Krzysztof Misak przez całą godzinę desygnował do gry swoich czołowych zawodników, wynik ten z pewnością byłby wyższy. Pierwsza połowa, w zasadzie powiedzmy do 40 minuty nawet, to popis Tomasza Wasilewicza w bramce ŚKPR-u oraz gry defensywnej i dość skutecznej gry w ataku jego kolegów z pola. Dość powiedzieć, że już w 12 minucie na tablicy wyników było 9-1 dla Świdniczan. Popularny Misiek ponad 6 ostatnich lat spędził w Zawadzkiem i jak się okazało, bardzo dobrze zna swoich kolegów, wiedział dokładnie, gdzie będą rzucać i bronił w najbardziej nieprawdopodobnych sytuacjach. Inna sprawa, że goście mieli już w pewnym momencie wyraźny kompleks i przestrzeliwali nawet w najbardziej klarownych sytuacjach. Między innymi w 17 minucie Łukasz Gradowski z rzutu karnego nie trafił nawet w bramkę. Przewaga Świdniczan cały czas rosła, rosła. W 24 minucie po bramce Marka Mrugasa było już 17-2. Do przerwy goście poprawili jednak nieco wynik i do szatni zespoły schodziły przy stanie 21-6 dla ŚKPR-u. Od początku drugiej połowy w drużynie Szarych Wilków zaszły zmiany na boisku i tak trenerzy Krzysztof Misak, Krzysztof Terebun desygnowali do gry zmienników. Na początku nie miało to większego przełożenia na wynik, bo ta przewaga cały czas rosła i oto w 44 minucie po bramce Roberta Szuszkiewicza było już 20 bramek zapasu i 32-12. Ostatnie minuty, no cóż, wesoła gra, wesoły handball z obu stron, dużo niecelnych zagrań, dużo nieskutecznych rzutów, ale w tej wymianie ciosów lepsi okazali się rywale z Zawadzkiego, którzy w końcówce nieco zmniejszyli te straty i mecz zakończył się zwycięstwem ŚKPR-u 36-21. Spotkanie z ASPR-em Zawadzkiem było ostatnim w tym roku przed własną publicznością.
ŚKPR w następnej kolejce pojedzie do Tarnowa, no a później czas na zasłużony odpoczynek. Rozgrywki w pierwszej lidze piłki ręcznej wrócą do Świdnicy dopiero w lutym. Tomek, gratulacje zwycięstwa trzeciego z rzędu zespołu i gratulacje za twoją postawę. Ważny mecz dla ciebie.
No dziękujemy, dziękujemy. Dla mnie ten mecz miał taki wyjątkowy smaczek, gdyż no, tak jak tutaj większość wie, 6,5 sezonu grałem w tamtym klubie. No i chciałem się pokazać jak najlepszej strony i żeby te dwa punkty zostały jednak w Świdnicy. Powiem szczerze, w tym dwumeczu, w meczu drużyn ŚKPR Świdnica, ASPR Zawadzkie jeszcze nie jestem przegranym.
No, na pewno faktycznie, tak, bo do tej pory cały czas wygrywała twoja <laughs> drużyna, także zawsze, zawsze miałeś powody do radości. Słuchaj, no, to, co robiłeś w tej bramce do tej 40, powiedzmy, nie wiem, piątej minuty, gdy zmienił cię kolega, no to było niesamowite. No, goście dychę złamali, jak mnie pamięć nie myli, coś koło 40 minuty dopiero.
No tak, ja z chłopakami grałem, mówię, tyle sezonów, ja ich znam na wylot, także cieszę się, że tak to wyszło.
Oni też cię w sumie chyba znają, a jednak okazuje się, że ty ich lepiej znasz.
Ktoś musi kogoś przechytrzyć.
Dokładnie. Trzy zwycięstwa z rzędu i taka coraz lepsza ta sytuacja naszej drużyny w tabeli. Jak myślisz, że w Tarnowie uda się podtrzymać tę dobrą pasę?
No mam nadzieję, Tarnów ma nóż na gardle, nie wiem jak dzisiaj wynik, ale no, są gdzieś tam przy końcu tabeli, na pewno będą chcieli u siebie wygrać. No my też pojedziemy po dwa punkty, żeby zakończyć miło ten rok i od stycznia zacząć na nowo.
Dobra, nie zatrzymuję w takim razie. Dzięki wielkie i powodzenia.